Dzień dobry moi drodzy, witamy Was serdecznie w pierwszym odcinku na kanale Prywaciarze. Odcinku typowo wprowadzającym, podczas którego chcielibyśmy Wam krótko, wręcz bardzo krótko opowiedzieć o tym, jaka jest idea tego kanału, po co go tworzymy, jakie treści będziemy na nim pokazywać. Artur, zatem może przedstaw pokrótce, kogo będziemy zapraszać.
Chcemy zapraszać przede wszystkim mikro i małych przedsiębiorców, ponieważ zauważyliśmy taką niemałą niszę na polskim YouTubie, a sprowadzającym się głównie do tego obszaru związanego z przedsiębiorczością i biznesem. Dlatego też chcemy, chcemy głównie rozmawiać z przedsiębiorcami, które, którzy prowadzą tą mniejszą, tą małą firmę, zatrudniając tam, nazwijmy to do dziesięciu osób, chociaż niekoniecznie, bo nie stawiamy sobie takich kryteriów tak naprawdę. Rozmawiać z nimi na różne tematy, przede wszystkim na tematy oczywiście ich biznesu i podpytywać nieco o takie rzeczy gdzieś tam twarde dotyczące tego, czy łatwo jest wejść w ten biznes, z jakimi ryzykami, wyzwaniami taki przedsiębiorca musi się mierzyć, ale też chcemy rozmawiać na temat mentalu, chcemy rozmawiać o tym, co skłoniło do podjęcia działalności gospodarczej, jak do tego można się przygotować od strony psychiki i nie tylko. W związku z powyższym przedsiębiorcy mali, mikro, mali przedsiębiorcy i właśnie tematy sprowadzające się do tych kwestii związanych z biznesem. I tyle.
A oprócz tego chcielibyśmy oczywiście również odczarować nazwę Prywaciarze, stąd taka nieco przewrotna nazwa kanału. Chcemy pokazać, że prywaciarz to nie jest taki typowy złodziej, oszust, wyzyskiwacz, jak to się przyjęło myśleć w naszym społeczeństwie. Chcemy pokazać tych przedsiębiorców, tych prywaciarzy od takiej normalnej, pozytywnej strony, pokazać, z jakimi problemami się mierzą, z jakimi sukcesami, jakie sukcesy osiągają i jak wygląda tak naprawdę życie takiego typowego prywaciarza.
Tak, dlatego też zapraszamy Was serdecznie do kolejnego odcinku, w którym to porozmawiamy z pierwszym prywaciarzem albo też prywaciarką.
Myślę, że można użyć takiego stwierdzenia.
Prywaciarką, dobrze. Nie będziemy w takim razie zdradza, zdradzać ani płci, ani branży, ani tym bardziej kim będzie ta osoba, natomiast przekonacie się o tym w najbliższym odcinku, do czego Was serdecznie zapraszamy i myślę, że na tym będziemy ten pierwszy odcinek kończyć.
Dokładnie tak. Do zobaczenia zatem. Cześć.